Cześć, witam Was na moim kanale. Dużo się mówi na grupach i na forach internetowych o dynamicznych kierunkach typu L E D montowanych w bocznych błotnikach. Dzisiaj postanowiłem sprawdzić, jak one wyglądają, jaka jest ich jakość, jak świecą, czy przypadkiem nie wyskakuje błąd na desce rozdzielczej. Jeśli mój film Wam się przyda, jeśli Wam się spodoba, zostawcie kciuk w górę, pamiętajcie o subskrypcji i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Pokażę Wam, jakie kierunki kupiłem. Można je kupić na Allegro, można kupić w różnych innych sklepach. Jest to produkt dostępny bezpośrednio również na AliExpress, dlatego nie będę jakoś Wam szczególnie polecał, od kogo kupić, kto jest najlepszym sprzedawcą, czy, czy po prostu które są właściwe, bo wszystkie, które są oferowane, czy na AliExpress, czy na Allegro, mają dokładnie, to jest dokładnie ten sam model, także nie popełnicie błędu, możecie tylko wybrać sobie najkorzystniejszą dla siebie cenę. Typowe, zwykłe pudełko, bez żadnych oznaczeń, typowy AliExpress. W pudełku znajdują się oczywiście dwie sztuki. Ja kupowałem przez Allegro, bo zależało mi na szybkiej wysyłce, ale oczywiście na AliExpress jest dużo taniej. Fabryczna oklejka. Znajdują się wszystkie oznaczenia na obudowie, a to oznacza, że przynajmniej na stacji kontroli pojazdów nikt nie powinien się przyczepić. Nie wiem, czy one faktycznie spełniają swoje zastosowanie, czy, czy spełniają wszystkie normy, ale na pewno e, są oznaczenia, więc przynajmniej przegląd przejdzie samochód e, bez problemu. Na wymianę kierunku zdecydowałem się w zasadzie z dwóch powodów. E, po pierwsze, e, kierunek z, z drugiej strony ma ułamany uchwyt, więc i tak należało go wymienić, a poza tym zależało mi na tym, żeby szkło kierunku było dużo ciemniejsze i bardziej zlewało się z tą nerką a la Corsa D O P C, także przy okazji zmiany lekka modyfikacja, a Wy możecie skorzystać i zobaczyć, jak to wygląda faktycznie i zobaczyć ocenę jakościową produktu. Sama wymiana jest prosta, wystarczy tylko troszeczkę podważyć tutaj kierunek. On wychodzi bez problemu. Wypinamy sobie żaróweczkę, ona wyskakuje. Jak widzicie, żarówka jest z wkładem pomarańczowym, bo sam kierunek stary nie ma odbłyśnika pomarańczowego, więc trzeba było zastosować. My i tak tę żaróweczkę musimy wypiąć, aby wpiąć nowy kierunek. Nowy kierunek wystarczy wpiąć w miejsce żarówki starej i powinno wszystko bez problemu działać. Włączę awaryjny, zobaczymy, czy świeci. Jak widzicie, kierunki świecą, także mogę śmiało wpiąć go już w tę nerkę i zabrać się za drugi.
Jak widzicie, kierunek działa bardzo fajnie. Sprawdźmy sobie, czy przypadkiem nie wyskakują błędy na desce rozdzielczej. To jest najważniejsze z tego wszystkiego. Wygląd wyglądem, ale żeby nie było żadnych błędów. Ok, sprawdźmy, czy nie wyskakują błędy. Na desce nie ma żadnych błędów. Na zegarach również nie ma żadnych błędów. Dokładnie tak. Także dobrze wyglądają, nie wyrzucają błędów nigdzie. A to oznacza, że mogę Wam polecić te kierunki. Kupujcie śmiało. Mam nadzieję, że mój film był przydatny. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do zostawienia kciuka w górę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie i hej.